Początek chciałem pogratulować trenerowi gospodarzy zwycięstwa. No, krótko o meczu, no, te mecze praktycznie wszystkie od początku przebiegają w bardzo podobnym scenariuszu. No, próbujemy grać w piłkę, tracimy bramki, nie jedną, tylko kilka i po prostu te bramki ustawiają mecz, tak jak w dzisiejszym meczu trzy stracone bramki po naszych katastrofalnych błędach w defensywie i praktycznie do przerwy jest już po meczu. No myślę, że nasz klub czekają teraz takie sądne dni i mówię ciężkie rozmowy, bo na pewno atmosfera gęstnieje i troszeczkę powiedzmy no mimo wszystko rozczarowujemy na całej linii. Także myślę, że tak przychodzą bardzo, bardzo sądne dni. Dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy trener Adrian Stawski.
Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że to wcale nie był taki łatwy mecz, jakby się wydawało. Cały tydzień żeśmy się do niego skrupulatnie przygotowali. Wiedzieliśmy, że Stal bardzo dobrze gra w piłkę i w tych wszystkich meczach poprzednich, które nawet przegrywała, to stwarzała mnóstwo sytuacji. Dużo oddawała strzałów na bramkę, bo w niektórych meczach nawet ponad 20, gdzie to jest naprawdę, jeśli chodzi o drugą czy nawet pierwszą ligę, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Troszeczkę ze skutecznością mieli problemy, ale stwarzali te sytuacje i te wszystkie mecze poprzednie ich mogły tak naprawdę się inaczej ułożyć. Dlatego na pewno wynik jest wysoki, ale to nie był łatwy przeciwnik. My jako sztab mamy swój plan na każdy mecz. W ciągu tygodnia staramy się chłopakom przyswoić każdego przeciwnika w taki sposób, żebyśmy wiedzieli przed czym, na co uważać i też wykorzystać błędy, które jak w każdym zespole się zdarzają i mieliśmy swoją strategię na ten mecz i do końca żeśmy realizowali. No, trochę miałem pretensje do zawodników, że po tych strzelonych bramkach troszeczkę za nisko żeśmy przez chwilę grali. No i musimy jeszcze parę rzeczy poprawić, szczególnie po odbiorze piłki. Na tym będziemy na pewno będziemy my pracować. Czeka nas w środę kolejny mecz, później w niedzielę, także ciężki, ciężki tydzień, daleki, daleki wyjazd, ale już praktycznie mój sztab i ja będziemy siedzieć nad zespołem z Rzeszowa.